Przystanek na mapie Pucharu Świata, czyli estońska Otepää. Tu wygrywała nie raz, ale nigdy w sprincie, aż wreszcie i tego dokonała.
Yes, it's amazing feeling and uh,
To cudowne uczucie, świetne zawody, fajna zabawa. Mówiła do publiczności, kiedy już było po wszystkim. Promieniała ze szczęścia, Marit Bjørgen zła. Kolejny pojedynek ramię w ramię przegrała.
Justyna Kowalczyk, ona jednak będzie pierwsza, tak! Bjørgen druga!
Szampany mrożą się. Bjørgen świętowanie pięćdziesiątego pucharowego zwycięstwa kolejny raz musiała odłożyć. Dzięki temu jest ciekawie. Polka goni Norweżkę w klasyfikacji. Dziś odrobiła dwadzieścia punktów, traci osiemdziesiąt dwa.
Tak to, myślę, będzie wyglądało. dwadzieścia punktów w tę stronę, dwadzieścia punktów w tę stronę.
Nie myślę, jak to się skończy, liczy się to, co jest teraz. Tak zbywa każdego, kto ją pyta o kryształową kulę. Nie bawi się w spekulacje. Jeśli szukać w pojedynkach Kowalczyk i Bjørgen jakiejś analogii, to do głowy przychodzą skoki narciarskie i walka Małysza z Panawaldem. Emocje kipiały, kiedy skakali w Zakopanem. One przeciwko sobie pobiegną już wkrótce w Jakoszycach.
Jakieś obawy mam. I jeśli chodzi o trasy, to my tutaj też dopuścimy tylko fankluby, tylko dopuścimy zorganizowane grupy. Także oczywiście będziemy nad tym uważać. Spora ilość ochroniarzy.
Puchar Świata w Jakoszycach za cztery tygodnie. Jutro dziesięć kilometrów klasykiem. Kowalczyk faworytką.